Tyle darów rok nam przyniósł, pszczołom łąki kwiatów pełne, ludziom dał łany zbóż, zbożom dał pełen kłos, przykrył pola płachtą śniegu, aby zimą odpoczęły. Myślisz ty, myślę ja, co nam rok miniony dał. To był rok, dobry rok, z żalem dziś żegnam go. Miejsce da nowym dniom. Stary rok, dobry rok. Hello guys, witam cieplutko wszystkich z Zeb Bach z tej strony. Słuchajcie, druga lekcja na ten sam temat, z tym, że ta lekcja jest zupełnie dla osób uczących się grać lub, prawda, grających na gitarze w takim stopniu, prawda, weekendowym, jeżeli chcecie sobie pograć i tam czasami gitarę bierzecie do ręki. A więc to jest piosenka Mija Rok w bardzo prostym harmonii. Nie, ja nie lubię słowa aranżacja, prawda, bo to jest, ja nie używam improwizacja, to ja nie lubię tych rzeczy tak mówić. Więc w takim prostym układzie, powiedzmy. W takim układzie, żeby każdy z was mógł sobie to zagrać na koniec roku, wiecie. A więc to jest drugie, tak jak mówię, video. Pierwsze jest dla bardziej zaawansowanych, wiecie. Ja zamieszczę link, ja polecam, popatrzcie tam sobie, tam ja mówię dużo więcej o harmonii przede wszystkim, która jest prześliczna. Ja polecam, zobaczcie sobie również to pierwsze video. A więc dzisiaj lekcja będzie bardzo prosta dla osób początkujących, absolutnie, prawda? A na początku dwie rzeczy, słuchajcie, dziękuję ślicznie za wszystkich ostatnich subscribers, dziękuję za wszystkie komentarze, dziękuję za likes and dislikes and za wszystkie życzenia świąteczne. It's very kind of you guys. I'm really, really appreciated that. Życzę również wszystkim wesołych świąt, you know, guys. Merry Christmas and very happy, very, very happy New Year.
Więc może przejdźmy do tej lekcji. Tak jak mówię, sprawa jest dla absolutnie początkujących osób. Tak, żeby każdy z was sobie mógł zagrać. Jest e-moll, prawda? Następnym akordem jest H7. Ja często go widzicie w moich wideo. To jest bardzo fajny akord, więc tu czwarty palec, pierwsza struna, trzeci palec, trzecia struna, drugi palec, piąta struna. I ten pierwszy palec na pierwszym progu czwartej. To jest nasze D7. E-moll, potem jest E7, czyli mamy E-dur i dostawiamy tutaj ten palec. A-moll mamy D7, a więc to jest nasze D-dur, wszyscy znamy, prawda? Więc D7 jest takie odwrócone. Tu, pierwsza struna, trzecia struna, palec trzeci, drugi, pierwszy. Coś podobnego jak tu, prawda? Czyli jak te H7 zrobimy całkiem nisko od pierwszej struny, to jest nasze D7. No i G-dur jest. Zaczynamy od e-moll. Tyle darów do H7 przyniósł ten rok, prawda? Pszczołom łąki zostajemy na H7, kwiatów pełne, wracamy do e-moll. Potem uderzamy E7, czyli E-dur z tym palcem na dole. Ludziom dał łany zbóż do A-moll. Ok? Potem robimy D7, zbożom dał i idziemy na G, pełen kłos. Jeszcze raz powtarzamy, przykrył pola płatem śniegu, aby zimą. Wracamy odpoczęły do e-moll, wracamy. Graliśmy e-moll i H7 i w tym momencie jest myślisz ty. To samo myślę ja. I na koniec zwrotki jest troszeczkę inaczej. Tam było D7 i G, a to jest myślisz ty, myślę ja, co nam rok do e-moll, do H7 miniony dał. Ok? I w refrenie jest, nic nowego się nie dzieje. Zaczynamy refren od H7. Mija rok, dobry rok do e-moll. Z żalem dziś jeszcze raz H7. Żegnam go. I następnie E7 miejsce da nowym dniom. I podobnie jak na koniec zwrotki było, <clears throat> przepraszam, stary rok, dobry rok.
Ok? Więc może jeszcze raz sobie zagrajmy, a wszystko po kolei i popatrzymy na prawą rękę. Więc ja zagram zwrotkę i refren. Tyle darów do H7 przyniósł, H7 łąki, kwiatów pełne, do E-moll wracamy. E7 dał, łany zbóż, na mol zbożom dał, pełen kłos. Tu możemy H7 zagrać, wiecie, w połowie zwrotki. Jak zbożom dał, pełen kłos, D7G gramy i sobie tu, prawda, <clears throat> taki smaczek i znowu od nowa. Tira-taram, tira-taram, aby zimą odpoczęły, right? Myślisz ty do E7? Myślę ja. E-moll, co nam rok i tu jest miniony dał. Słuchajcie, tu musicie troszeczkę, prawda, sobie mieć na uwadze, że tu trzeba co nam rok zmienić. Miniony dał, prawda? E-moll do tego H7, czyli te wszystkie palce tu są i ten tu. Miniony dał. I na H7 zaczyna się refren. Mija rok, to e-moll dobry rok. Z żalem dziś na H7 jeszcze raz i raz na e-moll. Żegnam go. Miejsce E7. Nowym dniom. Stary rok i znowu tira, dobry rok. Na koniec refrenu, tak samo jest jak na koniec stary rok. Dobry rok. Słuchajcie, jeżeli nie możecie sobie tych paluszków, tu palców poustawiać, można zagrać H7 tutaj. Ale to czwarta poprzeczka na czwartym i na pierwszej stronie piątego progu też będzie H7, czyli to wtedy zabrzmi dość, dość dziwnie, ale może będzie wam łatwiej tak zagrać. Czyli co nam rok miniony dał. Troszkę to jest takie za wysokie, prawda? Ale jeżeli macie problemy z tym, żeby te palce pozbierać, zawsze w miejscu H7 możecie to od struny D poczynając i tak jak A7 to się bierze, bo tu jest A7, prawda? Tu jest A, tu jest H, więc jak ja zrobię to samo, to będzie też H7 tutaj, prawda? To jest taka sprawa. A może spróbujmy z tym H7, ale to nie będzie dobrze brzmiało. Ja bym proponował z tym H7. No zagrajmy, zobaczmy. Tyle darów Rok nam przyniósł. Tak troszkę, prawda, mandolinowo to brzmi. Ale możecie, jeżeli jest wam trudno, pszczołom łąki, kwiatów pełne, prawda, zamiast tego H7 możecie, ale ja podkreślam, lepiej się tego nauczyć. On się przyda wam bardzo, bardzo w wielu miejscach. Prawda, jakieś inne uwagi. Popatrzmy, chyba nie, akordy są proste, prawda, E7, D7 i G-dur. Popatrzmy sobie na prawą rękę, bo wiem, że początkujący gitarzyści mają często z tym problemy. Więc słuchajcie, ja tu gram rytm, który mi się nie podoba, ale on tu, jeszcze chwileczkę, tylko mikrofon odwrócę, żebyście, przepraszam, sorry, sorry about it, guys, żebyście mnie słyszeli, tak to właśnie trzeszczą mikrofony. A więc, no to za bardzo bumi mam, okej, może stąd. Czyli tum, dum, cie, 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 cie. Pszczołą łąki, kwiatów pełne. Da, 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 di, da, da. Da, da. D7 teraz gram. To ja, słuchajcie, tak lekko gram. To nie jest, prawda? To nie jest jakieś walenie heavy w struny. Ważną rzeczą, żeby troszeczkę ten bas mogliście sobie dotknąć, wiecie. Przy e-moll ja E dotykam, przy H7, tym drugim, ja dotykam drugą strunę, tu mam dźwięk H na drugim progu. Czyli tum, tu, ta, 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 tum, tu, ta, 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 ta. Trzy razy w dół i ta, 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 ta. Coś takiego, słuchajcie, w przybliżeniu.
Jak gram A-moll, ja uderzam również drugą strunę, tu mam dźwięk basowy A, więc to mi robi troszeczkę smaczku, prawda? Przy D to wiecie, to jest czwarta ważna, te na górze są dwie niepotrzebne, czyli G i w połowie zwrotki po tym G, prawda, można sobie taki zrobić smaczek na H7. Więc jeszcze, czy jakoś inaczej? Raczej nie. Słuchajcie, to jest takie, a to jest najlepiej robi ten rytm, on jest taki dość prosty. Mi się nie podoba granie w ten sposób, ale no to tu najlepiej robi. Ta da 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 dam tam tum tu ta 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 da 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 ta tum. I myślę, że to chyba tyle, prawda? Więc jeśli chodzi o Mija Rok i Seweryna Krajewskiego, jeszcze raz podkreślam, że jest jeszcze inna wersja tego, gdzie to jest, gdzie gra się w ten sposób. Jest, prawda? Polecam. Ja może zamieszczę link, gdybyście chcieli sobie popatrzeć na tą bardziej rozbudowaną wersję. A myślę, że to wszystko, słuchajcie. Jeszcze raz dziękuję za wszystkich ostatnich subscribers, za życzenia świąteczne, za comment, za likes and dislikes as well. And I wish you Happy New Year, very Happy New Year, and a Merry, Merry Christmas. Thank you. See you next time, guys. Zeb Bach was here. Bye-bye.